Dzień dobry Państwu. Tomasz Szwejgiert na kanale Jana Pińskiego. Szanowni Państwo, byliście uprzejmi zwrócić uwagę w komentarzach na zachowanie pana posła Kowalskiego podczas wystąpienia sejmowego, kiedy wpadł na mównicę i wykrzykiwał te swoje idiotyzmy. Proszę zobaczyć na reakcję pana posła Korwina-Mikke, który rzeczywiście pokazał mu taki gest, który odzwierciedla to, co on robił, te jego krzyki, skandowanie, to wszyscy wstać. No, słyszeliście Państwo te idiotyzmy. To po prostu pierwszy raz się z czymś takim spotkałem w Sejmie. Ja bardzo często oglądam Sejm i to robię to bardzo długo, no ale no czegoś takiego jeszcze nie widziałem, tym bardziej, że potrafię ocenić zachowanie ludzi. Według mnie pan poseł ma bardzo poważne problemy natury, delikatnie mówiąc, osobowościowej. O tak, jeszcze będziemy o tym mówić. Ale dzisiaj w ogóle porozmawiamy o posłach z JEP-u i o tych no po prostu standardach, których oni nie trzymają, a powiem Państwu dlaczego. Najpierw jeszcze właśnie chciałbym Państwu w tej chwili przybliżyć jeszcze sylwetkę mojego takiego faworyta, który jakoś ukrył się w Sejmie, teraz dopiero o nim więcej się możemy dowiedzieć. To jest pan poseł Mieczysław Baszko, poseł klubu PiS. Ja już Państwu tutaj w tej chwili przeczytam, w jaki sposób pan poseł Mieczysław Baszko był uprzejmy skomentować sprawę Łukasza Mejzy. Jak Państwo wiecie, to pan poseł Mieczysław Baszko otrzymał od pana ministra Bortniczuka tę kwotę kilkunastu milionów złotych z Ministerstwa Sportu. Już Państwu o tym też zaraz Państwu powiem, ale najpierw o tej wypowiedzi, bo ta wypowiedź no, za chwilę będzie nawiązywała do tego, co ja chciałbym razem, o co Państwa poprosić. TVN24 Polska. Poseł klubu PiS Mieczysław Baszko, pytany o sprawę wiceministra Mejzy, mówi o szeptuchach z Podlasia i hinduskim szamanie. Firma wiceministra sportu Łukasza Mejzy obiecywała leczyć nieuleczalnie chorych, wykorzystując metody nie mające medycznego potwierdzenia. Ustaliła Wirtualna Polska. Kontrowersje wokół wiceministra nie ustają. Mnożą się też pytania o jego dymisję. Poseł klubu Prawa i Sprawiedliwości Mieczysław Baszko, pytany o tę sprawę, przyznał, że sam zna osoby, które szukają ratunku w medycynie niekonwencjonalnej. No to jest normalne, która nie jest zarejestrowana naukowo. Jako przykład podał <laughs> szeptuchy z Podlasia oraz historię o hinduskim szamanie. Tak to jest poseł, szanowni Państwo, naprawdę tak to jest poseł. Tak. Bo możecie mieć wątpliwości po tym, że to jest poseł.
Dziennikarze Wirtualnej Polski opisują sprawę obecnego wiceministra sportu Łukasza Mejzy i tak dalej, i tak dalej. To opisują to skurwysyństwo i to, co Mejza robił. Dokładnie Państwo znacie tę sprawę i nie będę was denerwował, bo dzisiaj to ma być w takiej konwencji naprawdę niesmutnej. O sprawę pytany był także poseł Klubu Prawa i Sprawiedliwości Mieczysław Baszko. Na każdego można wydać wyrok. Jestem zwolennikiem, żeby dokładnie sprawdzić. Jestem zdania, że cierpiący szukają różnego ratunku. Znam takich ludzi także u siebie w województwie podlaskim. Baszko powiedział, że jego znajomy też jeździł do Chin i był z tego zadowolony. Mówi się? To kosztuje. Jeżeli chodzi o ratunek, to każdy szuka wszystkiego, tłumaczył. Dodając, że zna bardzo dużo ludzi, którzy korzystają z medycyny niekonwencjonalnej. No tak, to prawda, która nie jest tak zarejestrowana naukowo. Ja cytuję pana posła. Pytany o to, czy nie widzi nic złego w tym, co według Wirtualnej Polski robił Mejza, Baszko odpowiedział: nie no, do mnie, żeby się ktoś zwrócił potrzebujący w różnych sytuacjach, to ja bym <laughs> wskazywał na przykład takie adresy, że są takie medycyny, ludzie wymieniają między sobą doświadczenia, czy pomogło, czy nie pomogło, mówił. Jako przykład podał szybciuchy z Podlasia. Tego nikt nie uznaje, a jednak jadą do Orli i pomaga to. I co ja im zabronię? Ja nie zabronię im, tym ludziom. Oni jadą tam i mówią, że to im pomaga. Nie można jednym znakiem tak, nie, bo nie ocenić. Chory i tonący czasami brzytwy się chwyta. Ja tych ludzi rozumiem, że oni dojścia robili, żeby znaleźć gdzieś, żeby im ktoś tam pomógł ten wyjazd, żeby zorganizować, zaznaczył. Baszko przywoływał wydawany w 70. i 80. latach tygodnik Literatura. Widzicie Państwo, nie wydawałoby się, a czytał literaturę pan poseł Baszko, w którym opisano przypadek kobiety, której nasza medycyna naukowa powiedziała, że ta kobieta za 3 miesiące umrze. W samolocie Hindus razem z tą panią siedzi i mówi: pani miała za 3 miesiące umrzeć, a on, jakiś tam szaman, wyleczył ją i ona żyła bardzo długo. Jak profesor zobaczył ją, że ona żyje, to był bardzo zdziwiony, powiedział. Tak, to jest poseł Baszko, szanowni Państwo. Celowo to mówię tutaj Państwu w kontekście no, posła Kowalskiego. Bo zaraz zobaczycie Państwo, dlaczego ja się do Państwa zwracam z takim apelem i powiem, jaki to jest apel.
Pan poseł Baszko oczywiście, no, w związku z tym, według pana ministra Bortniczuka, miał wystarczające naprawdę tutaj, no nie wiem, chyba powiemy, kwalifikacje, żeby otrzymać miliony dla organizacji kierowanej przez partyjnego kolegę ministra. 14 milionów złotych, czyli ponad połowę z puli dostali w ramach programu Sport dla Wszystkich, no bo on potrzebuje sportu dla wszystkich. Otrzyma Krajowe Zrzeszenie Ludowych Zespołów Sportowych, na którego czele stoi poseł Partii Republikańskiej Mieczysław Baszko. To ten od Bielana, no bo Bielan zebrał takich bardzo, no takich tuzów jak on, bo on też przecież jest ten, no taki, prawda, jakiś tam spin doktor czy inny. Dotację rozdzieliło Ministerstwo Sportu i Turystyki, którego szefem jest Kamil Bortniczuk, wiceprezes tego ugrupowania. I najwięcej środków, 14 milionów złotych przyznanych z 26,5 miliona, ma otrzymać Krajowe Zrzeszenie Ludowych Zespołów Sportowych, którego szefem jest poseł Partii Republikańskiej Mieczysław Baszko. Wpłynęło 1080 wniosków. Komisja resortu sportu negatywnie zaopiniowała 736, 336 odrzuciła ze względów formalnych, a 8 zaopiniowała pozytywnie. I połowę z tych pieniędzy dostał pan Mieczysław Baszko. I szanowni państwo, dlaczego ja o tym mówię? Bo ja zwracam się do państwa z takim apelem, żebyśmy tutaj zrobili jakąś taką społeczną akcję dotyczącą tego, żeby do Sejmu były, żeby zostać posłem, czy żeby zostać senatorem, były obowiązkowe badania psychiatryczne i obowiązkowe badania psychologiczne. Szanowni Państwo, ja za chwilę podam kolejne przykłady, ale no zobaczcie, kierowca autobusu musi przejść badania psychologiczne i psychiatryczne. Kierowca ciężarówki musi przejść badania psychologiczne i psychiatryczne. I zobaczcie Państwo, no ja już mówię o sobie, no ja przez ponad 30 lat miałem broń. Ta broń jest zdeponowana w Komendzie Stołecznej. Miałem kilkanaście sztuk broni, w tym ponad 10 do ochrony osobistej, to znaczy mogłem z tą bronią funkcjonować 24 godziny na dobę. I szanowni Państwo, no musiałem co 5 lat badać się, mieć badania psychologiczne i psychiatryczne. Tam również jest przy tych testach psychologicznych no, taki test na iloraz inteligencji. No po prostu trzeba, ten psycholog, jeżeli ktoś by tego testu nie zdał, to by mógł posiadać broń. No, w różnych zawodach bardzo dużo, że tak powiem, jest postawionych tego typu wymogów właśnie przed różnymi zawodami. Dlaczego posłowie i senatorowie tego nie mają? Już nie mówię o ministrach, no bo czy ludziach mianowanych z klucza partyjnego. Szczególnie również zwracam uwagę na ten test psychologiczny. Jeżeli poniżej pewnego ilorazu inteligencji tutaj no, są pewni ludzie, którzy, no, widzimy ich na co dzień. Szanowni Państwo, no przecież ja nie chcę nikogo postponować, ludzie są różni ludzie, no przecież jest mnóstwo ludzi ułomnych, no, trzeba im pomagać, ale czy oni muszą być od razu posłami i senatorami? No chyba nie, dlatego zwróciłbym się z taką inicjatywą społeczną. Tym bardziej, że zobaczcie Państwo, jeżeli byśmy tak spojrzeli dalej na tego posła Kowalskiego, pamiętacie, to ta choroba, znaczy, przepraszam, nie, może te dziwne zachowanie było dużo wcześniej. Gdyś poseł Kowalski w telewizji przy milionach ludzi mówił, że on widzi te kolorowe kredki, on nie może patrzeć na te kolorowe kredki, na te kolorowe tornistry, na to, że te gejostwo i to wszystko no, wkracza do przedszkoli, do żłobków to wkracza i on już nie może na te kolory, niech kolory nie może patrzeć. Szanowni Państwo, no tutaj trzeba powiedzieć już o naszym najważniejszym człowieku w Polsce, naszym Jarosławie, carze do 17, a po 17 Jarycy. No jeżeli posłuchamy na przykład, że Jarosław Kaczyński mówi tak na początku w 2015 roku. My nie chcemy Polski, która żyje ze świadczeń społecznych. My chcemy Polski, która pracuje. I teraz, gdybyście Państwo zauważyli, i mamy tak. Bon turystyczny, 14. emeryturę, wyprawkę 300+, rodzinny kapitał opiekuńczy, dekoder plus, telewizor plus, 500 plus. Ja już nie będę wymieniał, dobrze, że to mamy. Rozumiem, że to nie jest sprzeczne z tym, co mówił wcześniej, można to wszystko zmieniać, ale to jeszcze nie świadczyłoby o tym, że trzeba się Kaczyńskim jakoś zająć i się No, powinien się przebadać. Natomiast te wypowiedzi słynne, które Państwo pamiętacie, kobiety dają w szyję do 25 roku życia i wiadomo, dlatego nie mają dzieci. I podczas tej samej swojej świetnej wypowiedzi powiedział, że mężczyzna zostaje alkoholikiem po 20 latach używania alkoholu, a kobieta potrzebuje do tego <laughs> tylko 2 lat. No, ale to, szanowni Państwo, wszyscy słyszeliście. No co ja mam wam teraz powiedzieć? No nie potrzeba jest tych badań? Kolejna wypowiedź. Można palić węglem brunatnym. Sprawy węgla brunatnego nie zagłębiałem. To się pali i to się dymi, a Bełchatów <laughs> najbogatsza gmina w Polsce. No tak. W Polsce rocznie, szanowni Państwo, i takie dane oficjalne, jeżeli się chodzi na stronę rządową, no w Polsce rocznie umiera 45 tysięcy osób w związku ze zbyt dużym zanieczyszczeniem powietrza. W województwie łódzkim średnia życia jest krótsza. Nie, można palić. Bełchatów jest bogaty, to się pali, to się dymi. Ale to już jest niebezpieczne, to jest naprawdę niebezpieczne. Kaczyński 24 września w Oleśnicy w zeszłym roku Kaczyński mówi: tak naprawdę to nie ma na świecie ludzi tak dużo mądrzejszych niż ja. <laughs> No, tak, pamiętacie Państwo, tak. Szanowni Państwo, no przypominam Wam jeszcze te wspaniałe wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego o tym, że on słyszał, jak Niemcy wyrzucali teraz Polaków z pociągu pierwszej klasy. Wyrzucali posłów, oni mu to mówili, że Niemcy po prostu wyrzucali z niemieckich pociągów Polaków z tej pierwszej klasy. No, opowiadał o tym, wyjaśnił nam, jak wyglądała wojna w byłej Jugosławii, że na wojnie w byłej Jugosławii to tam trochę postrzelali, trochę potańczyli. Szanowni Państwo, no, pamiętamy, co to była wojna w byłej Jugosławii. Zbrodnie w Srebrenicy, Banja Luce, tą aleję snajperów w Sarajewie, no, szanowni Państwo, no, Państwo to pamiętacie. Pamiętacie tą <laughs> rewelacyjną wypowiedź dotyczącą, że w zasadzie za Tuska i wcześniej, przepraszam, czy jeszcze wcześniej za SLD to była taka bieda, że dzieci wyjadały dziką kartofle. Także rozumiecie Państwo, że naprawdę i w świetle tego zachowania posła Kowalskiego, tutaj ja pokazałem Państwu tylko tych jeszcze dwóch panów, w tym jednego podobno najważniejszego człowieka w Polsce.
Pomyślcie, jeżeli byśmy doprowadzili do tego, że byłoby to kryterium, rzeczywiście lekarze mogliby tym wcześniej się zająć i wydać opinię, to ile problemów byśmy mieli mniej? Naprawdę, byśmy mieli dużo, dużo problemów, bylibyśmy mniej. No, najbardziej rozbawiła mnie wypowiedź posła Arłukowicza, który oglądał <laughs> ten cyrk, nie wiem jak to określić, Kowalskiego i mówi, że on się nie może wypowiedzieć, bo on jest lekarzem pediatrą. No do tego żeśmy, szanowni państwo, doszli. Także mam nadzieję, że oni przez te 9 miesięcy no jeszcze spierdolą trochę, albo dużo jeszcze spierdolą, ale chociażby zróbmy im tą kolejną tamę, żeby przynajmniej musieli pokazać swój iloraz inteligencji i żeby ktoś sprawdził, czy oni są zdrowi psychicznie, czy nie są, czy nie. No bo to jest już chyba podstawowe kryterium do tego, żeby oni mogli być w Sejmie. A zobaczycie Państwo, że tutaj to będzie taki już naturalny ogranicznik, że jeżeli chodzi o zjebów, to tam <laughs> będzie krótka ławka, będzie naprawdę duży problem. Szanowni Państwo, chciałbym tutaj Państwu zarekomendować Historię bez cenzury i oczywiście, żebyście byli uprzejmi przeczytać na temat mało znanej osoby, to znaczy brata Józefa Piłsudskiego. Szanowni Państwo, Bronisław Piłsudski to bardzo ciekawa, bardzo ciekawa osoba. Obaj bracia rywalizowali wtedy o względy tych samych dziewczyn. Obaj zaplątali się w ten sam spisek na życie cara Aleksandra III. Ale jeden przyszedł do historii w wielkiej chwale, drugi natomiast został całkowicie zapomniany. A widzicie Państwo, i to jest przykre, bo no wiadomo, że o Józefie Piłsudskim wiemy bardzo dużo, natomiast o panu Bronisławie nie. W 1981 roku powstał Międzynarodowy Komitet dla Ocalenia Oceny i Spuścizny Naukowej Bronisława Piłsudskiego, znaczy podróżnika, badacza. Brat naczelnika państwa badał zamieszkujący Sachalin i północną Japonię tajemniczy lud Ajnów, wykazujący etniczne cechy wszystkich ras świata. Przeczytajcie Państwo ten materiał o Bronisławie Piłsudskim. Naprawdę bardzo ciekawa postać. I Stosunkowo mało, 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 mało jest materiałów na temat tego człowieka, a szkoda, bo to bardzo ciekawy człowiek. I teraz, szanowni Państwo, polecam Państwu naszą książkę Kamiński. Tutaj przeczytam Wam taki fragment, który Was zaciekawi. Udało nam się ustalić i mam nadzieję przekonać Państwa, że Mariusz Kamiński jako szef służb tolerował przestępcze zachowania swoich podwładnych. Udało nam się zwrócić uwagę, że zataił związki z rosyjskim pułkownikiem i nie poniósł za to żadnych konsekwencji. Last but not least udowodniliśmy, że jego działalność w opozycji nie miała nic wspólnego z bohaterstwem. Na pierwszym przesłuchaniu wsypał kumpla, a później z nieznanych przyczyn ów aktywny młody opozycjonista, będący przez 7 lat w zainteresowaniu PRL-owskich służb, nie ma nawet marnej teczuszki poświęconej sobie w IPN. To znaczy my żeśmy znaleźli te materiały, gdzie on występuje w tej sieci agenturalnej pod pseudonimem Marek. No tutaj pewnie kiedyś będzie musiał to wyjaśnić, a jak nie, no to my mu wyjaśnimy i pokażemy resztę dokumentacji, no bo już ona się wtedy znajdzie. Kamiński w latach 80. był rudy. Bezsprzecznie oszukiwał i oszukuje do dziś tylko po to, żeby przeforsować swoje racje. Oczywiście to nic złego, że był rudy, ale on bardzo był zły o to, że jest rudy i to mu bardzo przeszkadzało. Także widzicie Państwo, ten człowiek złożony z kompleksu. Jest niebezpieczny dla demokracji. Zniszczył CBA i zniszczył kilka afer. Jeżeli byłyby one aferami, to tylko wtedy, kiedy pozwoliłby im dojrzeć. Ocenił go w 2009 roku Janusz Palikot. Dobrze pasuje do niego określenie pierwszy czekista czwartej RP. Kamiński robi wszystko dla partii i Kaczyńskiego, dlatego ten ostatni toleruje go, mimo że wiele razy mówili nasi informatorzy z kręgów PiS, Jarosław próbował go dyscyplinować i skłonić, aby wziął się za siebie. Dość dobrze ilustruje charakter Kamińskiego poniższa historia. W maju 1911 roku, jako były szef CBA, Mariusz Kamiński w wywiadzie do tygodnika Uważam, że uznał zeznania gangstera Piotra K., pseudonim Broda, obciążające Mirosława Drzewieckiego, prominentnego polityka Platformy Obywatelskiej, za wiarygodne. Ironią losu, 9 lat później Gazeta Wyborcza opublikowała zeznania tego samego skruszonego gangstera Piotra K. Broda, pseudonim Broda, który oskarżał w nich żonę obecnego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro, byłą dziennikarkę Patrycję Kotecką. Wówczas cały obóz władzy PiS przyjął jego zeznania jako oczywistą potwarz. Także szanowni Państwo, jak widzicie tutaj pan minister Ziobro nie ma żadnych problemów, żeby w dalszym ciągu z Kamińskim siadać w jednych ławach poselskich, dyskutować, rozmawiać, pomimo tego, że to pan minister Kamiński pomaga temu gangsterowi Brodzie. Gangster przebywa w tej chwili na terenie Ukrainy. Tam również już międzynarodowa opinia publiczna wskazuje na przestępstwa, które też popełnia w tym, że tak powiem, legionie międzynarodowym. I nic. Ale szanowni Państwo, dojdziemy do tej prawdy już niedługo. Widzę, że się buś dobija, także już Państwa przeproszę i muszę spełnić swoje obowiązki. Dziękuję. Do widzenia.